No my też mogliśmy do Japonii, kurwa, te 16 godzin.
Cześć Merghani, dzisiaj wplacilem moje cale kieszonkowe z ostatnich 3 miesięcy pracy, koszeniu trawnika, wyjmowaniu zmywarki, odkurzanie, no i z 200 ZL zrobiłem 7 ZL. Tata zaraz mi wyjebie z kabla jak nat, proszę pomoc finansow.
Zajmij się normalną robotą. Kto płaci za kurwa koszenie i zmywanie i wyciąganie zmywarki, chłopie? Weźcie się ogarnij.
Doprowadzę do destrukcji, doprowadzę do destrukcji, doprowadzę do destrukcji, doprowadzę do destrukcji, ja.
3 miesiące 200 zł?
Macias.
Nie wiem, chyba trochę.
Musisz te 2 złote pomnożyć.
Let's go. Prowadzę się do destrukcji, w stylu niebezpiecznym jak harakiri. Mam też problemy, żeby się otwierać. Zamiast ciebie wolę słuchać Siri. A idąc drogą dedukcji, chwilę zwątpienia zamieniłem w czyny. Odbiegam trochę od funkcji, do której ci ludzie mnie przydzielili. Ona jest trochę jak Riri, jej promienie leczą, nabieram koloru. Prawie jak kwiaty wanilii, na dnie oceanu nie widzę wyboru.
Fajne to jest, czemu piszecie gówno? W porównaniu do niektórych numerów Whitewidow, to uważam, że to jest kurwa naprawdę fajny numer.
Mam swoje mandżaro jak Kili, jednak siebie szukam na skraju humoru. Nie wiem już, co daje szczęście, znowu się muszę zapytać demonów. Trzymam
Bananowy rap? Nie no, Macias nie jest bananem, co jesteś kurwa chory?
to w klatce piersiowej, nie trzymam w kieszeni, tak jak twoja sos. Nie chce mi się już wracać do korzeni, mam coraz mniej bliskich osób.
Dziwne, że to mi się wydaje takie poprzednie.
Zamykam głowę na trochę, ale nie zabiorę sobie prawa głosu.
Chyba to jest.
Może ktoś serio ogarnie, że ja na tym głównie to zrządzenie losu.
Nie no, fajne to jest.
Ratata, nie mam nic do wyglądu. Nie mogę ukarać się, nie lubię samosądu. Głęboko, daleko od lądu. Padł mi hajs, bo okoliczę każdy obrót.
Super.
Nie
Ja tak, super, podoba mi się ekstra, hi.
będę uciekał, no i to nie jest mój powrót. Moje stilo nie do wglądu. Nie ma was, nie ma nas, nie ma paru ziomków. Robię, jak stoisz w korku. Wiele wydarzeń w natłoku potrafi sprowadzić chęć anihilacji. Z trzeciej osoby zobaczyłem siebie, no i widziałem kino akcji. Wcale nie śmieszne, że jedna torebka potrafi namieszać w relacji. Może zastanów się nad tym. Prowadzę się do destrukcji, w stylu niebezpiecznym jak harakiri. Mam też problemy, żeby się otwierać. Zamiast ciebie wolę słuchać Siri.
No nie, tak serio, nie? Tak serio. Kurwa, fajny, dojrzały numer, kurwa.
A idąc drogą dedukcji, chwilę zwątpienia zamieniłem w czyny. Odbiegam trochę od funkcji, do której ci ludzie mnie przydzielili. Ona jest trochę jak Riri, promienie leczą, nabieram koloru. Prawie jak kwiaty wanilii, na dnie oceanu nie widzę wyboru. Mam swoje mandżaro jak Kili, jednak siebie szukam na skraju humoru. Nie wiem już, co daje szczęście, znowu się muszę
Zapraszam do Brazylii panowie uśmiech.
Do Brazylii? Co możesz nam załatwić w Brazylii, to może polecimy.
zapytać demonów.
Brazylijczyk. Maksyma.
Spoko. Spoko.